Witajcie w nowym odcinku poGRAdanki. Dzisiaj pogadamy o grze League of Legends. Jest to gra wydana w 27 października 2009 roku przez Riot Games. W tym odcinku naszymi gościami będzie Max z grupy Pranovus.
Hej.
No, i Badzio.
Witam.
Max jest w piątej lidze, a Badzio jest w brązie, ale gra bardzo dobrze i gra od roku.
W piątej lidze. Serio miałeś na myśli piątą ligę, bo trochę tak trudno określić, co to jest piąta liga.
W sensie, sorry, brąz. Brąz, ale bardzo dobrze gra. Gra od roku, Max gra od dwóch, tak jak ja. No dobra, co sądzicie o grze League of Legends?
Tak, super gra. Super gra. Ostatnio pisałem na angielski artykuł o tym.
To żeś się wypowiedział.
Mhm.
No.
Ale jakieś zalety masz takie większe tej gry w porównaniu do innych, jeśli się spotkałeś z innymi grami?
I to tak, no zdecydowanie tak. Zupełnie to jest różne, dlatego że gry, no chociaż trwają długo, to aż nie aż tak długo, jak się spotkałem na przykład w takiej Docie albo Smite'cie, które są no tego typu grami właśnie, może nie do końca takimi samymi, ale podobnymi, gdzie sądzę, że chyba w League of Legends najlepiej było to zbalansowane pod względem na przykład konsumpcji czasu, jak i grafiki, jak i też trudności gry.
Okej, a ty, Badzio?
Ja właśnie chciałem dodać, że każda gra moba jest praktycznie taka sama, jeśli chodzi o sam system gry. Oczywiście w każdej grze mogą być różne inne opcje, ale główne różnice pomiędzy grami to chodzi o techniczne różnice albo też trochę perspektywy, tak jeśli chodzi o Smite'a, to właśnie jest tam pokazana ta trójwymiarowa perspektywa i to jest dosyć przyjemne w tej grze.
No tak, to jest dosyć fajne, no bo w LoLu mamy kamerę z tyłu bardziej tak, więc w Smite jest fajne, bo jak są ganki, to wtedy nie widać tego. Można naprawdę zaskoczyć za plecy, wyskoczyć ludziom.
No tak, to jest duży plus, że możesz komuś tak właśnie za plecy wyskoczyć. Choć tak de facto na mój gust w League of Legends tam też możesz coś takiego zrobić, dlatego że no też miejsce, po którym się poruszasz, nie jest aż takie duże, żebyś na przykład nie mógł nagle dobiec do przeciwnika. Choć no tak, co prawda masz widok z góry i no praktycznie twój przeciwnik może cię w każdym wypadku zobaczyć.
Właśnie, to też...
Choć mi samemu...
Poczekaj, daj Badziowi.
No mów, mów.
Dobra, właśnie można też zobaczyć tak, że jakby w Smite'cie patrzymy z perspektywy postaci, którą gramy, bo właśnie jest to dosyć realistycznie, że nie widzimy jakby za naszymi plecami, a tak naprawdę podczas gry w League of Legends widzimy całą mapę A to, czy coś widzimy, czy nie, zależy od tego, czy mamy tam jakby jakąś jednostkę, która pozwala nam na to, żeby zobaczyć przeciwnika lub cokolwiek.
Mów bardziej.
Czyli na przykład warda albo postać, tak?
No.
No.
Tak. Jeszcze tak chciałem dodać, że mi się samemu na przykład zdarzało, właśnie niedawno grałem grę, w której miałem taki przypadek, że siedziałem sobie na linii, farmiłem, grałem wtedy na topie, miałem na rzece miałem warda i no nie zauważyłem, bo byłem skupiony na farmie, bo byłem Nasusem, no i to trzeba praktycznie liczyć tylko cały czas, aż ci to Q wejdzie i walnąć odpowiedniego miniona, więc na spacji takiego już odruchu praktycznie siedziałem, więc miałem zblokowany ekran, patrzyłem się tylko w te miniony, nie patrzyłem w ogóle na minimapę i no wiesz, wiecie, i taki gang był, że aż padłem.
No tak, no to właśnie w LoLu jest tak, że strasznie się skupiasz na grze i często warty nawet jakiego masz, to nie wykorzystujesz go.
<laughs> Dokładnie, dokładnie.
Może badzio ma jakieś zdanie na temat.
Tak mi się często zdarzało.
No właśnie, jeśli chodzi dalej o porównywanie League of Legends i Smite'a, to właśnie w Smite'cie masz tą łatwość, że jakby nie ma czegoś takiego jak jakby orientowanie się w reszcie gry, ponieważ i tak siłą rzeczy jesteś skupiony na swojej postaci, na tym, co aktualnie robisz, a w LoLu możesz na całym ekranie widzieć wszystko, co jest na mapie.
Właśnie całą mapę możesz przesuwać, a w Smite'cie w sumie nie możesz. I ja nie wiem, zaliczacie to do plus czy jako minus?
No tak, to prawda.
Ale to też jest właśnie pokazanie tego, że Smite to jest inna gra i trochę o co innego w niej chodzi. Przypominało mi to strasznie gry MMORPG, które polegają po prostu na tym, że jest jakiś event w tych grach i po prostu się ludzie nawalają i trzeba tam zniszczyć przeciwnika, coś takiego. Właśnie mi się to strasznie kojarzy.
No tak, to jest takie właśnie ala coś w stylu, chyba najłatwiej mi przychodzi, pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to taki Metin.
<laughs>
Dlatego, że no naprawdę, Metin to jest takie to jest zresztą inna gra ala Metin, Smite, taki Smite. No bo tak de facto, jesteś tam tym wojownikiem czy czymś, biegasz sobie, zabijasz tam stworki i od czasu do czasu musisz zabić coś większego. No czyli praktycznie taki jakby Smite, no oczywiście inna grafika i tak
No tak.
Tak, tylko oczywiście jest motyw tego, tak nazwę już to z LoLa, Nexusa, w sensie, że jakiejś bazy przeciwnika, którą trzeba zniszczyć, czyli też takie połączenie Tower Defense'a właśnie tego MMORPG-a.
dalej, ale
No właśnie,
Ukazane z perspektywy trzeciej osoby.
no tak, no.
a tak naprawdę w Metinie zauważ, że tam grasz tak naprawdę cały czas, a tutaj tylko masz jakby urywki, tak? W jednej grze może ci.
No tak. Nie, ja chciałem tylko porównać.
No i właśnie dlatego takie Właśnie dlatego takie gry nazywają się internetowymi sportami, ze względu na to, że właśnie gra się mecze, a nie jakąś długą rozgrywkę,
No właśnie.
No, stało tak.
która trwa przez jakiś tam czas.
No tak, to prawda, prawda.
Bo...
Ja chciałem tylko porównać po prostu rodzaj gry, ale ja sądzę, że nie powinniśmy aż tak zbytnio porównywać Smite'a do LoL'a, głównie z tego powodu, że no to są dwie odmienne gry, dlatego że Smite jest bardziej FPS-em, znaczy nie FPS-em, bo to
O,
No, bez
shooter.
wiesz co, bez przesady, powiem ci, bez
przesady z tym FPS-em.
No first person perspective,
przesady.
Się nazywa Fair, bo...
FPP, FPP, o, FPP, nie.
FPP właśnie.
On tak, on jest z trzeciej, TPP.
TPP, bo... No, trzeciej osoby.
No. No tak, ale nadal, no to jest prawie jak z pierwszej. Prawie.
No prawie. Ale dobra, już może faktycznie skończmy porównywać LoL'a do Smite'a i na przykład też jeśli chodzi o porównywanie, to porównujmy sobie na przykład do Doty. Ja osobiście w Dotę grałem raz, ale już widzę naprawdę dużą różnicę, jeśli chodzi o te dwie gry.
Tak, jest duża mi się wydaje, że pod kątem, też grałem tylko jedną, ale pod kątem takiej jakby całej jakby intencji tej gry. Po prostu, że tam masz inne zachowania. LoL dużo ci nie daje do Doty.
I to jest właśnie bardzo ciekawe w Docie, że można last hitować miniony przeciwników, dzięki czemu farma jest dużo, dużo trudniejsza i naprawdę dużo trudniej jest się wyfarmić i przez to gra się robi bardziej zacięta i trudniejsza.
No tak, to prawda.
Chyba chciałeś powiedzieć, że swoje miniony możesz zabijać. No
Nie,
A o
bo przy...
tak, swoje.
Jezu, właśnie, przepraszam, swoje.
No właśnie. No bo tak...
Jak powiedziałem.
Bo w LoLu to chyba przeciwnika też możesz bić.
No tak, to była pomyłka.
Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien już.
<laughs>
Hech.
No, a... No Max? Coś...
No ja tak chciałem powiedzieć, że z tego co ja wiem, bo zdarzyło mi się obejrzeć już parę filmików z Doty, albo no chociażby chyba raz ją nawet grałem, możliwe, ale w każdym bądź razie tak chciałem powiedzieć, że to są też to się różni bardzo, dlatego że tam gra umie, normalna gra umie trwać po tak nawet półtorej godziny i to nie jest takie nic dziwnego czasami, z tego co pamiętam.
Tak. Tak i to...
Mówicie o Docie teraz?
O Docie.
No mówię o Docie.
Rozumiem.
I w przypadku na przykład takiego LoLa, no to jest takie nie do pomyślenia, że półtorej godziny gra trwała.
W sensie ja miałem swój rekord, to było półtorej, ale powiem szczerze, że tak
To jest tak...
Ale nie, teraz już ten rekord chyba został pobity, bo niedawno właśnie widziałem kolegę, mojego kolegi, w sensie byłem u mojego kolegi w domu, oglądaliśmy innego kolegę i on już grał ponad godzinę 50, także ten rekord już jest na pewno dawno pobity i widziałem to na
naprawdę to jest bardzo trudno.
No mi się też już coś takiego zdarzyło.
własne oczy.
Ale to są gry, które tak naprawdę to są wyjątki, no bo LoL przeważnie trwa 40 minut, może, no 40 do 50, o tak.
Też...
To jest średnia.
No tak, no to jest tak średnio, no też ja zazwyczaj liczę powyżej pół godziny. Liczę zawsze sobie, że jeśli mam godzinę, to na luzie wszystko zrobię.
Mhm.
Czy ja się w godzinę zmieszczę?
A co powiedzieć na temat trybów w LoLu? Tego Dominiona i tak naprawdę Normala.
No, według mnie to ogólnie super, że wszystko takie, coś takiego wprowadzili, no bo to daje bardzo duże zróżnicowanie i tym podobne, ale na mój gust najbardziej tak są grane 5 na 5 mapy.
Co wolicie? To nie jest to samo. Tak, bo wydaje mi się, że jakby Dominion to nie jest LoL.
Tak, to jest prawda, ale mimo wszystko w każdej, no właśnie, w każdej jakby, w każdym tym trybie i tak widzimy League of Legends, ponieważ praktycznie polega na tym samym i Twisted Treeline, i praktycznie Dominion, i Summoner's Rift, ponieważ w każdym, jakby w każdym trybie jest motyw tego Tower Defense'a, a też jakby, no, Tower Defense'a jednocześnie z tym jakby
Inny taki.
Jednocześnie tej esencji Lola, czyli że po prostu tej czystej jakby przeciwnika, dokładnie, no.
próbą zniszczenia przeciwnej wieży, czy przeciwnego czegoś tam.
No tak. No to jest jakby ten sam typ, że w LoLu chodzi, żeby coś zniszczyć.
Tak, tylko że po prostu innym jakby robimy to sposobem w każdym trybie gry.
No. I...
I też ciekawy jestem, bo jeśli niektórzy wiedzą, może niektórzy nie, niedługo wychodzi nowa mapa do LoLa i właśnie bardzo ciekawi mnie, jak to
No tak.
A co w niej będzie?
będzie wyglądało.
Bo ja nie wiem nic na ten temat.
Nie mam pojęcia na razie.
Ja też nie wiem. Nie masz pojęcia.
To chyba jeszcze nie było nawet upublicznione, także.
Ja właśnie nie wiem, czy na PB nie ma, ale zostawmy ten temat.
Pewnie jakiś wyciek.
Nie, ja dzisiaj grałem na PBE, nie było tak typu.
No to zostawmy ten temat, nic nie wiemy na razie.
No, zostawmy ten temat.
Możemy też porozmawiać o nowej czempionce Lissandrze, chociaż nie wiem, czy coś o tym wiecie aktualnie.
Ale w sensie, badzio, to jest ten, rozmowa na Lola, a nie na Czempiona.
Okej, rozumiem, dobra.
A nie o czempionach.
No, więc, no właśnie.
Trzymajmy się tematu, o tak.
Okej.
Więc, czy wolicie Dominion, czy ten, Normala?
No, no.
Zdecydowanie normalna.
Definitywnie normala.
A co was odpycha?
Dominiona szczerze gram tylko czasami dla zabawy takiej totalnej, nawet czasami sobie troluję, biorę jakieś głupie spele czy coś takiego, czasami coś takiego jest potrzebne po prostu w takich grach.
Co was odpycha? A co was troluje?
A zresztą, kiedy już bijesz ten 30 level i zrozumiesz różnicę pomiędzy normalami a grami rankingowymi, to faktycznie normale już masz po prostu, olewasz totalnie, no bo co to za różnica, czy taką zwykłą grę sobie przegrasz, czy wygrasz, raczej dla zabawy, tak?
Co was troluje? No tak, ale chodzi mi o Dominion czy Normal. I czemu nie lubicie Dominiona?
Tak.
Co was odrzuca może w tym trybie?
No, może nie odrzuca, on jest mniej interesujący. Dominion został stworzony po to, żeby ludzie, którzy na przykład mają 10 minut, 10-15 minut, no nie?
Mało czasu.
Albo na przykład, że czekają na kolegę, aż skończy grę, to żeby sobie zagrali takiego właśnie Dominiona, no nie?
Mogli zagrać. No tak.
Albo, wiesz, no, nie mogą zagrać...
To jest coś jak,
No, mów, Badziu.
no, w takim CS-ie, znaczy, no dobra, to jest może głupie porównanie, ale no w CS-ie też mamy normalne tryby i też jakieś krótsze tryby typu deathmatch czy coś takiego i tam też to się oczywiście szybciej robi i no też można na takiej zasadzie to.
No każda gra jakby potrzebuje, można powiedzieć, takiej krótszej wersji, no bo LoL 40 minut to nie każdy lubi taką rozgrywkę i to jeszcze samemu najczęściej, no to To jest dosyć, może być dosyć nużące.
I oczywiście jak zaczynasz takie gry normalne, to nakłada ci się oczywiście ten przymus, że nie możesz wyjść z gry, po prostu tym psujesz zabawę innym i oczywiście możesz zostać ukarany banem. I właśnie dlatego jak masz mało czasu, to grasz sobie takiego Dominiona i nie masz żadnego problemu.
No, ja tak chciałem powiedzieć a propos banów, bo to jest ważna sprawa. Bany w League of Legends.
No.
Uważam, że w porównaniu z tym, co było kiedyś, jest o wiele lepiej. Doświadczyłem to sam, kiedy robiłem sobie referala na konto i tam, nie wiem, wychodziłem...
Oj, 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 nieładnie, nieładnie.
Oj tam, oj tam.
Zły Max. Zły Max.
Wyszedłem z gry. Znaczy wyszedłem, no nie wiem, no po prostu mnie nie było w grze przez jakiś czas, potem awkowałem i od razu LOL po tej grze, jak spojrzałem, tylko wszedłem na to konto, to zobaczyłem, że dostaję tam ostrzeżenie, jeszcze jedna taka akcja i dostaję tam bana, no nie?
No na pewno system banów w LoLu jest dosyć jakby na wysokim poziomie.
I po prostu
Ja bym chciał też
tak, teraz on został usprawniony na mój gust.
Poczekaj.
Po drugim sezonie, po zakończeniu drugiego sezonu.
Dobra, słyszę badzia w tyle, więc...
zadać mocne pytanie, ponieważ ja szczerze
Mów głośniej, bo cię nie słychać.
trochę nie rozumiem systemu banów.
Mhm. No to...
Chodzi mi o to, że pamiętam, że kiedyś jak wychodziłem z gier, to automatycznie dostawałem bana lub ostrzeżenie. Znaczy za pierwszym razem pamiętam było ostrzeżenie, a następne razy to właśnie już automatyczne bany były. A teraz nawet kilka razy wyszedłem normalnie z gry i nie zostałem w żaden sposób ukarany, chyba że ktoś właśnie dał mi reporta czy coś takiego.
No tak, no bo czasem po prostu jeśli napiszesz i ludzie są mili, no to ci nie zraportują i napiszesz, że na przykład nie możesz grać, bo nie wiem.
Chodzi mi o to, że czy kiedyś było coś takiego jak autobany i czy teraz coś takiego jest.
Tak, było, teraz też jest, ale to musisz dużo zrobić, żeby cię automatycznie zbanowało.
Było. Tak, znaczy wiesz, autobany polegają głównie na tak, załóżmy, że no wiesz, tam zaakceptujesz grę, ale wyjdzie z pikowania, to wtedy możesz dostać, to się nazywa Punkbuster, tym się zajmuje. To jest taka maszyna specjalnie stworzona przez Lola właśnie, żeby, no nie no, wiesz, no niespecjalnie, no mam na myśli, że po prostu ona jest stworzona po to, no powiedz Kuba.
15 minut. Nie, nie tylko do LoLa. Każda gra ma to. Tak. Ten system. No ten system w sensie jest w każdej grze, tylko on jest jakby dostosowany do LoLa, o to chodzi.
No tak, dostosowane do Lola, dokładnie. I on głównie polega na tym, że jeśli wyjdzie z tej gry, im później wyjdzie z tej gry, tym gorzej dla ciebie, no nie? Więc ogólnie im szybciej wyjdziesz z gry, czyli im mniej zmarnujesz innym ludziom czas, tym lepiej. Jeśli wiesz, że będziesz musiał quitnąć, choć wiecie, zawsze można zaryzykować i czekać, aż ktoś inny wyjdzie.
No tak, ale Wydaje mi się, że na przykład jeśli już wiesz, że chcesz zagrać mecz, to chociaż popatrz mniej więcej, czy starczy ci 40 minut.
No ale no, to jest co innego.
Bo takie...
Właśnie, bo często spotykam się z takim zjawiskiem, że kurde, mój kolega mówi, o chodź gramy Rankeda, o super, dobra, idziemy grać Rankeda. Po 10 minutach mama wbija, a już idź spać, co ty tak długo siedzisz przy komputerze i w ogóle, no nie.
No tak. No to jest minus.
No niestety.
A chyba różniącą się od Smite'a i od Doty to są w LoLu runy i masterki. Czy to
Tak,
A ja mam takie
prawda?
tego w Docie może, że nie.
pytanie, czy w Docie i w Smite'cie nie ma czegoś takiego?
Wydaje mi się, że nie.
Nie, nie ma. Nie ma na pewno w Smite'cie.
A teraz jak już wspomniałeś to o Smite'cie, to chciałem przypomnieć, że jest taka opcja w Smite'cie, nie wiem, czy uważacie ją za słuszną, jak autoitemy i automaksowanie skilli, czy to jest w ogóle opłacalne dla nowych graczy?
W sensie dla nowych to jest bardzo opłacalne, bo po prostu mogą jakby mieć fun z gry, jakby nie myśląc za dużo nad itemami i nad...
No i dopiero później, jak już będą lepsi, będą bardziej rozumieli, jakie tam skille maksować i co kupować właśnie, tak?
No właśnie.
O, to
No tak.
Tak.
zmierzasz? No to też właśnie tak uważałem, że to jest dobry pomysł, ale nie wiem, ja tam w Smite'a zbyt dużo nie gram, więc wolałem się upewnić.
No tak, ale chyba runy i masterki to jest dosyć fajna rzecz w LoLu. Nie, no bo...
Tak, bo od tego zależy dużo gry.
A tak ogólnie na temat gier
No właśnie, o, to jest dosyć fajne.
Tak, i to jest prawda. I właśnie to fajnie, że Riot pomyślało o tym, żeby runy nie były za RP, bo wtedy byłby standardowy system pay for win, czyli polegający na tym, że im więcej ktoś ma kasy, tym lepiej gra.
Pay to play to się nazywa.
O właśnie, a co sądzicie o tej polityce LoLa na temat RP?
Aha, sorry.
Czy uważacie, że to jest w sumie słuszne, że można nawet czempiona kupić i tak naprawdę...
Tak, bo według mnie to, że...
Na pewno.
Ale popatrz, że tak naprawdę kupując RP i kupując wszystkich czempionów swoich za RP, masz więcej pieniędzy na runy. Tak? Więc w pewnym sensie...
No tak de facto to prawda. Chociaż jest jedna sprawa. Kupowanie RP za RP czempionów, no to jest takie... No bym mógł sobie zrobić to IP, ale mi się nie chce.
Ale nie, wiesz co? Akurat ja uważam, że czempiony za 6300 to jest najbardziej opłacalna rzecz, jeśli kupujesz za RP, w sensie z czempionów. Bo kupowanie na przykład czempionów za 1350 albo 3150, no to tak.
Tak. A już w ogóle nie mówiąc o 450 i 1350.
No tak. No.
Czy jakoś tak. No to
Ale ta polityka Lola, że tak naprawdę ceny chociaż są w złotych, ale nie uważacie, że powinny być dostosowane do każdego kraju?
Że, no bo zauważcie, że u nas...
Ale czy przypadkiem nie są?
Ale patrz, zauważ, że tak naprawdę 8...
One są. One są.
Ale patrz, Max, 80 zł u nas, to w euro to jest 20 euro i tak jest.
Znaczy no, to jest tak, że jakby 20 euro w złotówkach to będzie więcej niż 80
Tak jest, no mniej więcej. To zależy od kursu.
No tak, ale to będzie co?
złotych, dlatego to jest
Więcej o, nie wiem, 6 zł. Ale czy nie uważasz, że powinni zrobić, że ceny trochę zmniejszyć dla Polaków i dla innych narodowości, które no nie zarabiają
No, coś tam też.
faktycznie tak, to jest prawda.
80 zł?
Ale wiesz, jednak mimo wszystko firma robi nie po to, żeby komuś było dobrze, tylko po to, żeby zarobić. Znaczy oczywiście robią tak, żeby ktoś był zadowolony z produktu czy z czegoś takiego, ale oczywiście na własną korzyść, bo gry i różne takie produkty tego typu programy się robi po to, żeby zarabiać, a nie żeby komuś tam było wygodniej.
No tak, ale popatrz, że tak naprawdę mogli, jak chyba są Litwini mają, że oni mają trochę niższe ceny z euro. Oni mają chyba przeliczeń na euro, wiesz? I to po prostu mnie dziwi, czemu Polacy nie mogą dostać tego samego, mniej więcej. Tam nie wiem, o 10 zł obniżenia, czy 15.
Ale czego?
No bo patrząc tak, że 20 euro dla tak naprawdę dla Niemca, no to nie jest za dużo. A patrząc na Polaka 80 zł na przeciętnego Kowalskiego, no to jest już trochę.
No to jest już trochę.
No trochę jak na takie głupie punkty w jakiejś gierce, no to faktycznie trochę tam jest.
No przecież jednak Kowalski to raczej nie wiem.
A to tak naprawdę możesz
No
Bo na przykład w
kupić...
tak.
takich Niemczech to 1 euro, czyli u nas 5 zł, to jest jak u nas złotówka, także... Boże, na odwrót. U nas 5 zł to jest jak u nich
Tak, dobrze powiedziałeś, że 1 euro u nas, jak jest 5 zł, no nie, to oni traktują te 1 euro jak naszą, jak my traktujemy takie...
No.
O Jezu, nie, nie, no złotówki.
złotówki. No tak. No dobra, mniej więcej o to chodzi, nieważne.
No.
No dobra,
Oni traktują te 1 euro jak naszą złotówkę, no co jest w ogóle nieporównywalne, bo my traktujemy 5 zł jako 5 zł.
no właśnie. No można powiedzieć, tak?
No.
Ale zmierzając już do końca powoli, bo już mamy 20 minut materiału, więc zmierzając do końca, czy polecacie grę League of Legends?
Ja uważam, tak jak ja sądzę o każdej grze mobile, to jest właśnie fajne, że taka gra praktycznie nie może nam się znudzić.
Zdecydowanie.
Znaczy, oczywiście są przypadki, w których takie gry się nudzą komuś, ale chodzi mi o to, że nie bez powodu taka gra jest nazwana internetowym sportem i z podkreśleniem na internetowym, ponieważ nie ma wysiłku fizycznego, tak? Chodzi mi o to, że jakby to nie jest gra, w którą tak se gramy, że oho, gram se w grę, tylko to jest jakby rozgrywamy mecze, tak jak na przykład ktoś wychodzi na podwórko zagrać w piłkę nożną, to można nawet do tego porównać, bo po prostu grasz mecz i to jest takie...
To coś ważnego, tak?
Zawsze, zawsze jest co innego, to jest jakiś po prostu zagram mecz, po prostu.
To jest to samo.
Tak, ale tak patrząc w sumie
Coś takiego.
Na LoLa, to czy polecasz ją tak dla osoby, która nie miała kontaktu z grami MOBA?
Według mnie LoL to jest bardzo prosta gra dla początkujących graczy MOBA.
Też, bo
No, też tak uważam.
oczywiście, znaczy, chciałbym tylko powiedzieć, że LoL, no to niestety gra ma już prawie chyba 3 lata, no jeśli już chyba nawet ich nie skończyła.
4.
4.
Prawie 4. No, 3,5, 3,5.
4, no to nawet, no prawie 4, no to, no dobra, nieważne. I ilość graczy ogólnie chyba nadal wzrasta, może nie aż tak gigantycznie, chyba wybuch był największy pod koniec drugiego sezonu, tak mi się wydaje. I
Mhm, no zgadza się.
biorąc za przykład na przykład taki serwer północno-wschodni, czy jakoś tak, zachodni, nie pamiętam, no nasz, Nordic East, gdzie grają Polacy.
No,
Najczęściej przez wszystkie nacje inne Polacy są uważani za największych nobów. Gdzie no, mamy przykład takich gwiazd jak Shushei, który jest Polakiem. Ale w przypadku właśnie takich początkujących graczy to może być mały problem, głównie z tego powodu, że jak ktoś napisze na przykład ci w czacie, że pierwszy raz gram tą postacią, on to go od razu sflamisz, dlaczego nie grał na sobie na botach, albo w ogóle dlaczego on gra z tobą właśnie i pierwszy raz tą postacią.
no tak,
Więc no to może
A no właśnie,
to jest minus.
być cechy negatywnej zniechęcić.
Tak, to może zniechęcić, zgadza się.
ja wiem, że już zmierzamy do końca, ale bardzo chciałbym poruszyć jedną kwestię, ponieważ to jest według mnie ważne.
No dawaj.
To jest po prostu najgorsze w grze League of Legends, tak zwany flame, czyli po prostu jak grasz jakąś grę, to musisz, no masz 10% szans, że nie trafi ci się żadna osoba, która co chwilę będzie pisać, że jesteś noobem, idiotą, odinstaluj Lola i różne takie rzeczy. To jest gra, a nie kurde jakieś życie.
W sensie powiem tak, ja uważam, że jeśli to jest uzasadniony flame, to ja mu pozwalam.
Że...
Ale jeśli na przykład, wiesz, tak jak jesteś w lobby i wybierasz postać, jesteś w drafcie, tak?
Tak, to też jest prawda.
Piszesz, że na przykład chcesz pójść na, załóżmy, mida. No i ktoś ci odpowiada, że jest pierwszy, więc on idzie na mida tam, gdzie chce. No i ja uważam, że to nie jest zachowanie, które powinno być, tak? No bo tak naprawdę.
No tak, no to nie jest w ogóle oznaka dojrzałości, że nie pozwolisz nikomu innemu, kiedy zgłosił się jako tego do pierwszy, a zresztą pomijając jeszcze kwestię tego, że first pickowanie mida to nie jest dobrym pomysłem.
No tak, no.
No ale no niestety takie przypadki się zdarzają. Nawet w takim złocie, gdzie już miałem wiele razy takie przypadki, no wiele razy, no o wiele rzadziej niż to było, kiedy byłem w srebrze, że spotkałem się z napisem, że nagle ktoś wywala po prostu mid or feed, mid or feed.
No.
No i tak dalej, no.
Co uważam jest żałosnym zachowaniem.
No i...
Po prostu osoby
Tak.
No.
takie powinny być banowane z miejsca dla mnie, które zajmują pozycję, nawet nie pisząc tobie, że na przykład, albo uwielbiam takich cichych graczy, którzy, wiesz, last pick mają wszystkie, wiesz, wszyscy już wybrani, oni na przykład ostatni biorą AD carry, a już jest wybrany. No i wiesz, i ty nic nie możesz poradzić. Co jest dla mnie...
No, to jest takie strasznie po prostu wkurzające.
Weź mów głośniej, badzio.
Sorry, teraz lepiej?
Tak, teraz o wiele lepiej.
Tak. No tak, ale przechodząc do meritum...
Poczekaj, daj Badziowi. Daj Badziowi skończyć, sorry, ale...
No dobra, to dam będziemy.
Nie, niech Max mówi, wypadła mi myśl.
Dobra, okej.
No, nie, znaczy już chciałem skończyć.
<laughs>
Nieważne, mów.
Nie, no dobra, nie, no to ja chciałem powiedzieć, że przechodząc tak do meritum właśnie sprawy całej, to tak, LoL jest godny polecenia, nie zważajcie na te flame'y początkowe, zawsze, dokładnie, nowi gracze
Nie zdrażajcie się. No właśnie, nie zdrażajcie się.
A.
zawsze mile widziani, tylko do nas napiszcie na YouTubie albo na maila, albo na Facebooku, to na pewno wam odpiszemy i postaramy się jakoś wam pomóc, chociażby z wami zagrać dla samej zabawy.
Jakoś pomóc. Max myślę, że może zagrać albo wspomóc jakąś radą, na pewno.
Ja bym chciał się coś spytać, znaczy spytać jeszcze.
Tak?
Chciałbym coś powiedzieć, czy jeszcze jest na to czas, czy niezbyt.
No. Jest, jest, jest. Mamy nieograniczony czas.
No to właśnie teraz mi się przypomniało, jeśli chodzi o to, że mówicie, że jest taki duży flame na Polskę, to też zależy od osoby, która siedzi jakby po drugiej stronie,
Po drugiej stronie.
Tak, dokładnie.
tak? Bo na przykład czasami też jest tak, że jak jakiś Polak spotka Ruska w grze, to pisze GG, no nie, że już przegraliśmy i w ogóle. Także to też zależy, jak mówiłem, od tej drugiej osoby.
Tak, ale najlepiej jest, jak się okazuje nagle, że ten facet, po którym tak jechałeś, jest jakimś ultra koksem.
Tak.
No właśnie, no i to jest właśnie głupie, że oceniasz osobę, zanim tak naprawdę poznasz jej skilla.
To jest najlepsza sytuacja.
Tak.
Dokładnie. Ja tak zawsze piszę też w Q. I że jak człowiek zaczyna flamić, to żeby się zamknął i żeby zobaczył, jak będzie gra wyglądać.
No właśnie, więc mówię wam, nie zdrażajcie się i zachęcamy do gry.
Dokładnie.
Max może wspomóc radą albo zagrać z wami. No więc dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Więc to był badzio.
Witam, jestem badzio i do widzenia.
Chyba się już żegnasz. <laughs>
No, witam i się żegnam, no mówię przecież.
Dobra, i Max z grupy naszej.
No to hej, nara.
Dobra, to cześć.